Dzień dobry, Sebastian Wątroba. Witam Was bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Obok mnie Andrzej Wachowski, którego doskonale znacie.
Dzień dobry.
I co? Będziemy się zastanawiać nad tym, dlaczego dochodzi do...
Będziemy oceniać po prostu, dlaczego doszło do zdarzenia drogowego czy wypadku, który tam zobaczymy i co można było zrobić, żeby nie doszło do tego.
Tak. Tak, będziemy to komentować.
Niekiedy ku przestrodze. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy serdecznie. A tu mamy biegacza i co?
Biegnie, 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 biegnie.
Oj, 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 oj.
No ja tego nie rozumiem.
No,
Ja tego nie rozumiem.
co tu się wydarzyło?
No po prostu ten, ten kierowca tego samochodu gazu dodał jeszcze. No on wolniej jedzie przed tym przejściem niż już wjeżdżając na przejście, zobacz. No biegacz biegnie, no nie wiem, no chyba ma pierwszeństwo, bo jest na pasach. Ale zobacz, i ten gaz, o widzisz, przyspiesza.
Chociaż podobno, chociaż, chociaż podobno na pasach nie wolno biegać. Należy przejście pokonać szybko, ale...
No tak, z drugiej strony mógł się go nie spodziewać i już sobie dodaje gazu, bo skręca w prawo, tak?
I ja myślę, że on kompletnie go nie zauważył. Pewnie patrzył na pojazdy, a nie, a nie, nie popatrzył na pieszego, którego miał przed sobą.
Tak. A ten, a ten, no tak, a ten mu wybiegł. No i tu jest wina biega, biegacza.
Ach, ci biegacze.
Ale zobacz, no, bo samo uderzenie to było takie dziwne prawie.
No tu jest też w ogóle skrzyżowanie bez, bez sygnalizacji świetlnej, więc...
Nie, no przodem, przodem. No tak, ale jest, są pasy. A na pasach nie wolno biegać. I tutaj to jest tak samo, jak nie wolno rowerem na pasach przejeżdżać, tak?
Tak.
Dlaczego? Dlatego, że może, że, że może być duże zagrożenie. No i tu było takie zagrożenie.
Natomiast no nie możemy tu powiedzieć, że ten, że ten sportowiec wbiegł nagle gwałtownie pod ten pojazd, no bo to nie było nagłe i gwałtowne. On po prostu sobie biegł. Ciekawe, czy słuchawki były na uszach albo w uszach, bo mogło też tak być, że słuchaweczki w uszach i nie wiemy, co się wokół dzieje.
Tak.
Co nie zwalnia oczywiście tego kierowcy z, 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 z obowiązku po, z, popatrzenia, tak?
Sprawdzenia tego, czy, czy może wjechać na to przejście dla pieszych. No.
No nie, nie, to ewidentnie ja bym powiedział, że wina kierowcy. No, no kompletnie, kompletnie rozkojarzenie, niezwrócenie uwagi w ogóle na to, co się dzieje wokół niego i, i taki efekt.
Tak.
To całe szczęście, że się zatrzymał, a nie wciągnął go pod pojazd, bo przecież by go przejechał.
Dokładnie. Dokładnie. No, ten się odbił nawet, bo on się zatrzymał, ten biegacz nawet w pewnym momencie. To był bieg po zdrowie, tak?
Bieg po zdrowie albo śpiesz się powoli. No tutaj bieg po, bieg po zdrowie.
No, bieg po zdrowie to. Tak, tak. No i jak tu widać, trochę inne zdanie miał Sebastian, trochę inne ja, ale później te nasze zdania jakby się połączyły i doszliśmy tutaj, no bo, bo różnie to wygląda. Ja czegoś nie zauważę, Sebastian nie widział, no ale, ale jak, jak, jak wygląda niekiedy na tych wypadkach, też ci kierowcy nie widzieli, tak? No i, i tutaj mamy prośbę do Państwa, żebyście też do nas napisali, podzielili się swoim zdaniem, tak?
Niestety. Tak. Bardzo Was serdecznie to prosimy. Oczywiście lajkujcie, oglądajcie, subskrybujcie.
Subskrybujcie. Tak, i ja już zapraszam za tydzień do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do zobaczenia.